Kaczuszkę.
Zrobię, zrobię. Dobrze, Jacek. Będziesz na filmie. Tomek, przepraszam.
Ja to myślałem, że to jest Leoncino, bo to tak na pierwszy rzut oka, jak Sebast- jak nie Sebastian, tylko mm, Benia.
Benia, Benio przyjechał.
No, tak mówię, kurwa, kolor zmienił czy coś.
No to jest fajny. Z.
Byłeś na, w Nadarzynie na targach?
Nie.
Byłeś. Było naprawdę, powiem ci, jakbym miał teraz kupić chiński motocykl, miałbym tak do trzydziestu tysięcy złotych.
No.
Do trzydziestu pięciu.
Nie kupiłbyś.
Kurwa, bym miał naprawdę, bym miał taką rozkminkę, że nie wiem, czym kupić.
Nie kupiłbyś. Tomek, nie kupiłbyś jeszcze. Jeszcze nie jest ten czas.
Naprawdę było tyle, taki był wybór, nie wiadomo co wybrać.
Ja ci powiem tylko tyle.
Mój syn się napalił na, na skutera, na skuter, przepraszam, na skuter Zontes trzy osiem sześć czy trzy sześć osiem, taki adventure'owy na szprychowych kołach, no zaje fajny, naprawdę.
Na co? Zontes?
No Zontes. Już ci pokażę.
Te manetki jak w Harley'u.
No.
Tu są manetki jak w Harley'u. Tego znamy, nie będziemy go kręcić. Tu jest kolegi Jarka.
Zrobię ci zdjęcie.
Honda C B F, niezniszczalna.
No, nie do zajechania. E, widziałem ten, jak pokazywałeś tą Jedlinkę Zdrój.
No, Jedlinka, no.
Byłem, no byłem tam trzy albo cztery, jedyne.
Jedlina Zdrój, to tam, no.
Byłem trzy albo cztery lata temu, byłem w tym wagonie, już byłem na samym końcu, jak gość już zamykał, poszedłem, poszedłem i gość mówi, no dobra, tak, pan jest ostatnim, ostatnim zwiedzającym, to ja panu pokażę.
Co ty gadasz? No.
Zajebisty jest ten wagon.
No właśnie dlatego ten, chcę tam jechać.
Naprawdę, tylko że ja byłem w sierpniu, ja byłem w sierpniu, ja byłem wtedy w, w, w tej Jedlince, byłem w Gross-Rosen, polecam, naprawdę, powiem ci,
O, patrz. O, tak. No to jest y, miejsce pamięci, to trzeba zobaczyć. Jak ktoś nie był, to musi to być to.
dawno, jak byłem, powiem ci, jak byłem, miałem, nie wiem, czternaście czy piętnaście lat, byłem w Oświęcimiu ze szkoły, w obozie koncentracyjnym w Brzezince.
No.
To drugi raz tak dziwnie się czułem właśnie w tym Gross-Rosen. Takie, taki niepokój wewnętrzny, taki jakiś naprawdę, no, nie do opisania, robi to wrażenie.
Tak? No.
Także jak będziesz miał okazję, to, to, to polecam.
Na pewno, na pewno pojadę.
A gdzie? Że tak zapytam? Gross-Rosen. W Rogoźnicy, o, obóz koncentracyjny na Dolnym Śląsku. Za
Patrz, wszyscy mają te, zobaczcie, wszyscy mają te, te uchwyty takie rowerowe. Dużo ludzi korzysta z tego.
Są o połowę tańsze.
Tak, spełniają funkcję. No to stary V-stromek jest, ale fajny jest też.
taki skuterek. trzy, sześć, osiem. Taki wiesz, na, na szprychow...
trzydzieści sześć osiemset? Nie.
Ja ci pokażę na, na szprychowych kołach.
No.
Kurwa, no za, jak Honda X D, X A D V.
X A D, tak, ten A D V.
No. Yy,
O, tutaj Rafała jest. Tomek, chodź ze mną.
trzy sześć osiem G, tak się nazywa.
trzy sześć osiem G.
Tak.
Tu mamy ciasto, także jest ok.
Z gmolami, z wszystkim.
Zgło.
No kurde, no tak wypasiony, fajny, naprawdę.
No ale to jest automat.
dwadzieścia... Nie, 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 na automat, tak, no bo to na bezstopniowy jest to ten.
No.
dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia dwa dziewięćset.
dwadzieścia dwa dziewięćset.
Tak, trzy, trzy, trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt pojemności.
dwadzieścia dwa dziewięćset. No to niezła cena.
No naprawdę i to kurczę.
Patrz, jak ten V-strom jest podobny na, na pierwszy rzut oka do tej Hondy.
Bardzo. Do tej Hondy, no, no. Tylko tu ma tak większe te.
Tak.
No. Ale kształt reflektorów i tak dalej, czaszy, tylko tu jest taki bardziej.
No i na przykład ten stary jest ładniejszy niż ten mój. No stary jest Tomek ładniejszy.
No to, wie, to jest podobne do y, którejś wersji Hondy Transalp. Też był taki cyklop, mówi na to cyk, y, cyklop, no.
No. No tak, no z pojedynczym takim tym.
Ale powiem ci, naprawdę wybrałeś bardzo dobry motocykl.
Mówisz?
Sprawdzony, mówię, będzie sobie
No sprawdzony, no tylko tyle, że sprawdzony, ale wygląda.
sprawdzony i tak dalej, bez, już, już po tych wszystkich chorobach wieku dziecięcego i tak dalej.
Tak. Tak. Tutaj są... O, to jest Yamaszka fajna. Pójdziemy tu zobaczyć. Na takiej zacząłem zdawać prawa, prawo jazdy, wiesz?
Takie były, no.
I e, zmieniłem ją, bo dla mnie była za ciężka. Nie czułem tego motocykla, ale powiem ci, że no
Powiem ci tak, odnośnie twojego V-Stroma, jak jeździsz sam, to ci w zupełności wystarczy.
ładna.
No dwie osoby plus bagaż, no to już musisz mieć te, no i to przynajmniej litra i te, te, te dziewięćdziesiąt sto koni.
No i no tak.
Jak się w dwie osoby jeździ.
Klub chińskich motocykli.
<laughs>
Jędrek przyjechał właśnie z Bartonem, a i to jest chiński.
Ale Jędrek ma, kurde,
No on tak, ale to, to, to jest z metalu, ale to już jest dokupowane.
w metalu. No. Tak, tak.
To już jest tu.
No klasa, no co tam.
No jest, jest.
Fajna maszyna. One mają...
Kupiłem sobie te, miałem wcześniej takie, miałem takie trzy X L, takie, takie lampki LEDowe.
No.
Zajebiście świeciły, ale nie miały homologacji, ale świeciły zajebiście.
No.
Kupiłem te z homologacją.
Już idę.
One dają takie rozproszone, takie płaskie światło.
Czyli to jest homologowane normalnie?
Schomologowane. Osiem, bez, bez uchwytów dałem osiemdziesiąt kilka złotych, osiemdziesiąt sześć złotych. Uchwyty dałem trzydzieści kilka złotych. Naprawdę rewelacja.
Nie, no to fajnie, że jest ten. No to Afryka, to nie ma o czym mówić.
No ale to, to siebie też tam muszę na te gmole, naprawdę. Bardzo dużo dają.
No. To też jest tutaj, widzę, masz wszystko. Tutaj jest ten gość, który ma... Za, on ci daje dwa konie dodatkowo.
O, kurde, żeby tylko dwa, żeby tylko dwa.
Wiesz o tym? Bo to oni nie, oni nie pisali tego, ale to tak jest.
Nie, nie, nie.
Elegancka. Afryka. To jest tysiąc sto czy tysiąc?
Tysiąc.
Tysiąc.
Tysiąc. I powiem ci, że miałem, był taki moment, żeby ją sprzedać i zmienić na, na tysiąc sto, ale jak poczytałem o tym, o tym wszystkim, to jest mniej awaryjna.
No. No. Mniej?
Nie, nie.
Tomek, wyrażasz zgodę na publikowanie twojego wizerunku?
Oczywiście, oczywiście, nie ma żadnego problemu.
No i dobrze.
Nie ma żadnego problemu. Powiem ci, ja już mam tu przejechane siedemdziesiąt osiem tysięcy. Ja ją kupiłem, miała e, czterdzieści tysięcy. Nie, czekaj, trzydzieści dziewięć, czterdzieści...
Mm.
czterdzieści tysięcy miała, trzydzieści dziewięć tysięcy.
No to prawie cztery dychy.
No.
No i co?
I nic się nie dzieje.
Zauważam brak, brak tego, czyli jest D C T, tak?
Nic się nie dzieje. Tak, nic się tutaj nie dzieje.
I co, nic się nie dzieje z tym?
Nic.
Nie szarpie, nic się nie...
Nic. Powiem ci, jak jest zimny olej, czasami potrafi szarpnąć. Jak jest zimny olej, ale tyle, nie?
No ale to na początku tylko, nie?
Tak.
A potem już powinien normalnie sobie...
Przeciągnąłem inter... pierwszy, pierwszy taki duży przegląd z wymianą świec przeciągnąłem o dwanaście tysięcy.
No. Tak.
O dwanaście tysięcy.
To dużo.
Dużo, naprawdę, bo, bo tak się złożyło, że kupiłem wyjazdy, jeden, drugi, trzeci, Rumunia, tam, siam, owam.
No to dużo. Ta. Ta.
I zawiozłem do gościa, posprawdzał wszystko, dwa zawory tylko były do regulacji i świece profilaktyczne, no bo, bo trzeba wymienić, no nie?
No. No. No.
I wymienił i nie było żadnego problemu. I chodzi, powiem ci, jeździ, pali, w pięciu litrach się mieści.
No i klasa. No to...
Dwie osoby załadowane.
To mniej pali, mniej pali niż mój. Na razie.
Tylko że ja nie jeżdżę, nie wiesz, jak jeżdżę sam, ja nie zapierdzielam, nawet jak autostradą, do stu dwudziestu.
No.
Nie jeżdżę po sto czterdzieści, po sto pięćdziesiąt.
Nie jeździsz?
Nie.
Nie, nie ma frajdy.
Nie ma frajdy.
Rafał? Po, wyrażasz zgodę na publikowanie wizerunku? Na YouTubie?
Playboyu?
W, Playboy, w Playboyu?
No.
Chciałem... Y, wyrażasz?
No.
Słuchaj, bo będziemy na tym, na YouTubku. Weź pokaż, co, co, co tu, jaki tu jest bagażnik, pokaż.
Rafała aż z butów wyrwało.
Bo to dla mojej żony też, bo... No, czyli tak.
No. Ra.
Ja pierniczę.
Holy shit.
Czekaj, otworzę ci jeszcze ten.
Ty, ale to masakra jest. Czyli tak, do tej, do tej,
Łączy się.
Zobaczymy, ile czteropaków wejdzie.
do, do tej grodzi tutaj.
Ile czteropaków wejdzie?
No to dawaj. Ile czteropaków wchodzi?
O ku...
O kurde.
Raz, dwa,
No. Tomek, ile tam będzie?
dwa, tam wejdą dwa. Tu wejdzie trzy.
Dwa. Trzeci. Dobra, czyli do, do tej grodzi jest trzy.
Tak, trzy. Myślę, że tu jest czwarty.
Czwarty. Na, na płasko.
Piąty.
Nie. Odwrotnie.
Tak, piąty.
Piąty.
Szósty.
Szósty.
Siódmy.
Siódmy.
Nie, już się nie zamknie.
Tu nie wejdzie.
Siedem. Siedem czteropaków.
Siedem. Siedem czteropaków.
Siedem i tutaj cztery piwa rozłożone, rozpakowane.
Mógłbyś tak rozłożyć, no.
No.
No to dobrze.
Czyli w sumie siedem, siedem razy cztery, yy, ile ci się mieści?
Czekaj, bo spakuję telefon.
siedem razy cztery, dwadzieścia osiem piw.
<laughs> Faktycznie, bo by... <laughs> dwadzieścia osiem piw.
dwadzieścia osiem piw w puszkach.
No dobrze.
No tak, dobra.
Nie no, nie będziemy ten. Tu jest haczyk, tu jest... Re... Tu jest tak jak za starych, dobrych czasów w Vespach. E...
Przód i tył.
Przód I P, C B S.
Łapie ci. Mhm.
Okej.
Musi być, bo byś nie pojechał na B.
A no tak. To jest metal.
Nie wiem, co to jest.
Tak jakby, no zimne jest takie. Chociaż chyba tworzywo, ale elegancko.
Nie, chyba ten, jakieś tworzywo.
Hm. Piękna sprawa.
Tu masz jeszcze ten.
Co masz?
Taki motyw tutaj.
Pokaż.
To możesz złożyć kufer, tak, żeby otworzyć klapę bagażnika.
Piwo nie spada.
Nie no, czekaj.
No tak, to się tak.
Co ty opowiadasz?
Okej.
I teraz możesz klapę bagażnika otworzyć.
O ja pierniczę.
No i zobacz.
Żebym dobrze ci to pokazał.
Widziałeś?
Czekaj, czekaj, bo tutaj teraz musisz... Bo to jest
To tak
Zrobić.
jednak motyw taki...
nie do końca dopracowane.
Jest.
O.
Dobra, czyli dostęp do bagażnika jest z tej strony.
Bo to jest jak, wiesz, taki myk musieli zrobić, żebyś mógł
No.
No, ale jest, no.
sobie zamontować centralny.
No.
A z tym bagażnikiem jest zajebiście.
A, bo to centralny zamek jest, tak? Do wszystkiego.
Eee, chodziło mi o to, że kufer centralny, żeby był, żeby dało się tutaj...
Dobra. Aha.
Tu masz normalną klapę bagażnika.
Normalnie jest ten.
Jakby nie ten kufer, to jest klapa.
Zobacz, jakie to jest praktyczne, nie?
No tak trochę pomyśleli, no.
Wszystko jest.
Tak ono. Słuchajcie.
A Rafał, dziękujemy Ci serdecznie za prezentację tego.
Nie ma sprawy, zapraszam.
No i tak to jest. Trzeba coś zjeść, jakieś kiełbaskę. Słońce świeci. Dyskusje są.
O, zimno. Idę po kurtkę i po...
O, ładnie chodzi.
Fajnie chodzi.
Ładnie chodzi. Prawdziwy motor, a nie tam, nie?
A gdzie motornik? Jest! Tu no jest. Ty, ale ładnie chodzi, naprawdę.
Ładnie. I tak ten zapach benzyny czuć. Czujecie to?
Lekko, no bo na gaśnikach jest, nie?
No, ale...
To jedynka to kurczę.
Co masz za rękę?
Mam wałek, ale, ale
To nie to nie paliwo.
Czuć, jaka wysoka obudowa.
Ale to widzę, że, że idzie moim tropem.
Jezus, jak ja bym miał nogą trafić na ten pedał,
Nic mi się nie zmieści do niego.
Ono blisko jest, nie?
Trafiłbym.
Blisko jest, co?
Trafiłbym?
<laughs>
Fajny sprzęt, powiem wam, że robi robotę, fajne.
Ja muszę mieć przestrzeń.
No.
Fajny jest, nie?
Ja kiedyś patrzyłem za M Z-kami sto trzydzieści pięć, yy, takimi jeszcze już w,
Nie, nie wolno, bo bym zarysował.
No.
po tym jak się, jak państwo, yy, które się zaczyna na N, N czy nie N R D S przestało istnieć,
Bo nowy. Nie, bo się, bo się odbije się ten czerwony, wiesz?
No.
to tam na wojsko robiło, yy, robili M Z-ki fajne.
Benio, bo ty tego tłumika nie widziałeś.
Zrobię sensację pojazdem.
Musisz dobrze popatrzeć.
No.
Kurde.
Nie, no powiem ci, że tak.
Wygląda taki mały.
Fajna jest.
Bo on jest tam tak, a potem jest tak.
Ein Zylinder sechshundertsechzig.
Widzisz, on jest tu jest taki, a tu idzie do góry i jest taki, kurde, długi aż dotąd, kurde. I tu masz dopiero wydech.
Ale tłumiczek jest fajny, nie?
Ale tu jest, patrz jaki
Ale nie fajnie,
No.
on jest duży.
schowany, ani go nie widać.
No.
Tam jest tam schowany taki cyk.
No.
Ja to wczoraj skończyłem.
Bo tak, on tak
Nie, tak patrzę właśnie, czy...
Tu mi się, tu mi się oderwało,
wygląda, jakby się
Nie, patrzę, patrzę, nie, patrzę, czy to Deutschland Technology.
tam nie dopolerowałem.
To myślisz, że jest taki krótki, a on jest kurde duży.
Ale to też, to też nie jest od niej zderzak, ale kupiłem z takimi...
Bo będzie właśnie mówił, jaki mały tłumik.
Nie, bo patrzę właśnie,
Modyfikacjami.
Nie.
Nie.
Siedzonko
Nie, nie, to,
To ja, to ja sam.
Fajny.
To nie, to nie z fabryki. To ja sam, nie?
Akcja. O, żeż Karol. Dobry jest.
Świeci fajnie.
Powiem ci, że dmucha konkretnie.
Dmucha, dmucha, no.
Dawaj, dawaj.
Daj mu na zimny. Fajnie, to jest testowy, to daj mu na zimny.
Powiem ci, eleganckie jest.
Fajnie chodzi.
Ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie, no. Ładnie, no.
Ten mój też tak chodzi, tylko z jednym wydechem. No ale co z tego?
Też miałeś właśnie tłumik, takie cygaro?
Nie, inne, ale...
Podobne chyba, czy nie?
Ale?
Czy zabudowane...
Dźwięk jest...
Ale jedno miałem chodzi, jedno, jedno tylko i też fajnie chodzi.
Dźwięk jest fajny. No, dźwięk jest fajny.
Jedno ten moim można do dealera wykręcić.
Dźwięk jest fajny. To ma dwa wentylatory? No tak, kurwa, jeden z jednym.
Jednego do
Tak.
Jedrek! Bo ci telefon dzwoni.
<laughs> Żart kolegów.
To już kierunkowskaz jak zobaczyłem.
No, dawaj.
No, no jest.
Gdzie to, gdzie, gdzie to?
Benia, testowy.
Fajne, fajne.
Przygazuj mu trochę. Dobra. Jeszcze raz mu przygazuj tutaj. Fajnie.
Ja to tak delikatnie.
Ja wiem.
Ten Marek mówił namalował ten szybciutko, tak ześlizgowałem już wszystko. Fajnie.
No to chodźcie. Dobra, czekaj.
Co to jest? Akurat na motorach. Tam masz na tym, na stole masz dziewięć złotych. Uważaj, to tam brynne nie przy.
K C. C K M.
A C K M.
M C K? Co wy to?
Bo zimno.
Zdjęcie nie wyjdzie tak ładnie. Chodźmy na słońce tam, bo pod tą ścianę.
I akcja, akcja teraz cały czas.
Uwaga, akcja!
Stawy mnie bolą. Hello!
Hello! Masz jedną baterię czy więcej?
Mam dwie.
Dobra, dziękujemy.
Co to jest? Za
Tak, zgłosiłem. Ale on jest taki mały, że on tam nie.
Będą na zero?
No i wszystko jasne.
Zgłosiłem.
No, ale mówię, że ta...
Dostałem pozwolenie.
A no. Pod niego idzie bombkę podwiesić.
Można, wszystko dają dla ciebie, zaraz będziemy... Będziemy... Gdzie ty uciekasz?
Że jednak Polka, a nie Włoszka.
To i, to i na, na krzesło.